Hej, to znowu ja, wasza Berry LPS. W tym filmiku pokażę Wam moje mebelki zrobione dla LPS własnoręcznie. Zapraszam do oglądania. Najpierw pokażę Wam, jak to wygląda w pomieszczeniu, a potem opiszę Wam wszystko dokładnie. Więc zapraszam. Tak to wygląda wszystko. O, tu. I pokój też, i w ogóle pokój też opiszę. Więc nie przedłużajmy. A i zapomniałam Wam powiedzieć, że te rzeczy będą tak pokazane jak nie w kolejności losowej, tylko tak jak je zrobiłam. Pierwszą rzeczą jest takie fioletowe łóżko. Czekaj, odsunę to bardziej, czekajcie. Więc jak mówiłam, mamy takie łóżko, tu ma takie oparcie, czekajcie. O, tu ma takie oparcie, tu ma jakąś kropkę, ale połóż na papierze. Tu ma takie dwie szuflady, tutaj są, jak widzicie, od zapałek, pudełka, tutaj jest też obklejone i to wygląda tak. I z tej strony są dwie i szufladki. Ja otwieram akurat z tej sobie wybrałam, że tutaj w tej części będą poduszki, a w tej będzie kołdra. Pokażę Wam, jak to wygląda z kołdrą. Więc mamy. Tutaj są dwie podusie. Jedna. Kurde, o, jedna i druga. I tutaj jest ta kołderka, nie? Tak to wygląda z góry, tylko że to teraz spada i wiecie. Inaczej nie wygląda, jest nawet wysoko. I chowam to tutaj, patrzcie. O. Ja wszystko będę pokazywać jedną ręką, chociaż mam dwie wolne. Ale zawsze pokazuję jedną, to jestem tak przyzwyczajona już. I tu ma, jak mówiłam, takie oparcie. Pierwsze wygląda na tym tak. To tak teraz podniosę do góry. O, tak wygląda. Jak zrobiłam kołdrę, po prostu jeden wacik i gotowe. Wziąłam jednego wacika, a do poduszek wzięłam jeden wacik, złożyłam go na pół, czyli tak na pół, czyli tak o. Tutaj skleiłam taśmą i już miałam taką podusię.
Ja troszeczkę może robić źle, bo ja tu patrzę przez kamerę i dlatego. Czy no przez telefon dlatego. Miałam więcej telefonem. Nie wiem, czemu miałam telefon. Ej, no, no, no. Oj, o. O, więc tak jest. Następnie mam taką sofę. Wszystko jest z koloru fioletowego, bo dlatego nie możecie widzieć z fioletowego. Z dwóch pudełek od zapałek, tylko że nie w tą stronę, nie w tą, tylko w taką stronę. Położyłam, że tu jest jedno i tu jest jedno. Tutaj nie da się wysunąć, bo zakleiłam taśmą specjalnie, żeby to się nie ten... Nie, aha, i tutaj nie obkleiłam, bo mi się nie chce, ale chodzi... I tutaj mam taki taśmę. Tutaj mam taśmę, musiałam dwie karteczki skleić. Więc tutaj mam taką sofę i tak wygląda na niej patrzę. O tak. Tak gdy siedzi, a tak gdy leży. Muszę zrobić więcej takich poduszek, więc spoko. I normalna, fajna sofa. Naprawdę jest bardzo, bardzo, bardzo fajna. Mi się tak podoba strasznie. Jestem z siebie zadowolona. To nieważne. Już mnie nie ma. Więc taka sofa. Następnie mam takie biurko, tu muszę bardziej usztywnić, dlatego to tak lata, jeszcze tego nie zrobiłam. To jest takiej wielkości. Tu masz szufladkę, jeszcze muszę nakleić tutaj ten. Taką rączkę. Po prostu. I taki zwykły biurko też z zapałek, zrobiłam to. Z pudełka zapałek. Gdy się uczy, na przykład tak wygląda też przy biurku. Trzyma zawsze to i jakoś nie wiem czemu. Już mi nie ma, patrzcie! <laughs> Więc takie biurko zwykłe. To jeszcze muszę zakleić ale tu mi się nie chce. Teraz już taki większy mebel. O, więc tym mebelkiem jest taka fajna szafa. Pokażę wam ją z bliska. O tak. Możemy się trochę trząść. Czekajcie, spróbuję. Tu mam z bliska. O, czekajcie. O. Tu mam takie dwie szafeczki na niby i one się nie otwierają. Potem tu mam taką rzecz, że mogę też kłaść i tutaj muszę dorobić jedną taką, czekajcie. O, że tutaj muszę jeszcze jedną dorobić. I tutaj mam już taką O taką brudkę na wieszaki. Ale ja nie mam wieszaków, po prostu tak, żeby była ta szafa i jakoś miała sens. Do góry nogami będziecie widzieć, ale spoko. Joma, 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 mama, da. Joma, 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 mama. Auć. Więc taka szafa. I ostatnią rzeczą jest to... Uwaga, uwaga, i to jest ostatnia rzecz, w razie czego, jak nie mówiłam, jest to taki stolik, on jest tutaj, ma kolor fioletowy i jak on stoi, o, to jest pytanie. Wzięłam jakąś tekturkę, na tekturkę naklejam kolorowy papier i tutaj przyklejam po prostu zakrętkę, odbicie i po prostu stoi i na Pet Shopa to jest akurat, zobaczcie. Może na przykład możecie to użyć jako, nie wiem, jakaś scena. Nie znaczy jako scena, tylko jakoś na przykład wiecie, serial, to chcecie się wypowiadać, to na przykład na tym. Coś tutaj tak umieszczę tutaj z mikrofonem. Będziecie mogli się wypowiadać, no dla mnie, ajdź. Dobra, chodź tu, chodź tu, stoliku, chodź tu, chodź tu. Auć. Więc dla mnie to jest stolik po prostu i tylko stolik i nic więcej. Akurat idealny na rozmiar Pet Shopa. Już mnie nie ma. Więc to wszystkie mebelki, które chciałam wam pokazać jednak w pokoju. Nie mam już czasu, żeby pokazać i tak długo trwa ten filmik, już wy nie widzicie, chociaż ja widzę. Trwa 8 minut i... Tak, 8 minut i 7 sekund. 8, 9 sekund, 10 sekund. Dobra, nie będę chciała. Więc... Moi kochani, do zobaczenia do następnego odcinka. Narka!